Pierwsza kolejka, skromna wygrana 1-0, 3 punkty pierwsze dopisane. Świt Nowy Dwór Mazowiecki wygrywa z Jagiellonią 2 Białystok. Trenerze, to spotkanie i co jakby zdecydowało, że te 3 punkty jednak zostają w Nowym Dworze?
Zadecydowała ta jedna bramka, skuteczność pod bramką przeciwnika, której przeciwnik pod naszą bramką nie wykorzystał. No na inaugurację taki bardzo ciekawy mecz, ponieważ drużyna z Białegostoku jest dobrym zespołem, dobrym takim zespołem, jakimi my jesteśmy, czyli chcącym grać w piłkę, chcącym grać taką atrakcyjny futbol. I myślę, że tutaj ten mecz dla kibiców, pomimo tego, że była tylko jedna bramka, to był taki atrakcyjny i w takich meczach decyduje po prostu skuteczność pod polem karnym jednym i drugim. My cieszymy się na pewno, że udało nam się te czyste konto zachować, bo jesteśmy takim zespołem, który gra taki futbol na taki i może woli czasami wygrać 3-2 niż 1-0 i tych bramek po prostu strzelać dużo i tak grać, żeby to było widowisko dla kibiców jak najbardziej atrakcyjne. No ale w tym okresie przygotowawczym bardzo dużo pracowaliśmy też nad zachowaniami w grze obronnej właśnie na takie momenty, kiedy zespoły będą na tyle też dobre i zorganizowane, że po prostu będziemy musieli się zachowywać lepiej w defensywie i momentami tej defensywie po prostu wytrwać, żeśmy się w tym czuli swobodnie i dzisiaj na pewno tu chwała dla drużyny za to, że to, co po prostu sobie zakładaliśmy, to dobrze funkcjonowało. Dalej jest to tylko jedno spotkanie, ale na pewno dużo lepiej jest zacząć od zwycięstwa niż stracić punkty w meczu u siebie, także jesteśmy bardzo zadowoleni i teraz z taką nadzieją i pokorą też, ale z optymizmem jedziemy do Łomży.
No właśnie, mecz wyjazdowy kolejny w Łomży. Tutaj zmiany, jeżeli chodzi o kluczowych zawodników, Ciach i Jampol dopiero w drugiej połowie. Czy to jakaś strategia na to spotkanie, że oszczędzaliście troszeczkę ich siły, żeby
Znaczy mamy w tym sezonie naprawdę bardzo dobry i wyrównany zespół i tutaj zawodnicy dużo rywalizują. My musimy wybierać na każdy kolejny mecz najbardziej optymalną jedenastkę wyjściową. No a też bardzo istotne jest to, żebyśmy mieli właśnie takie mocne działa, które mogą przesądzać o losach meczu, wchodząc z ławki rezerwowych. I tutaj chwała jakby ludziom z klubu za to, że byliśmy w stanie tak podziałać i po prostu tak mocny zespół zmontować. No a jeżeli chodzi już też o chłopaków, którzy dzisiaj akurat nie zaczęli w pierwszej jedenastce, no to musimy też wiedzieć, że w zeszłym sezonie nam trochę tej kadry brakowało i w niektórych momentach, tak jak później się pojawiają czy kartki, czy kontuzje, czy po prostu ktoś jest w delikatnie słabszej dyspozycji, nie mieliśmy za dużo okazji, żeby tym poratować, poszachować. Dzisiaj jesteśmy na to gotowi i na pewno bardzo się z tego cieszymy.
wszyscy zdrowi i wypad na Łomżę za tydzień. Dziękuję.